Mnie bardzo często Suchar na przykład wkurwia i powie jakieś parę słów za dużo. Czasami mi się wydaje, że on intencjonalnie to robi, ale potem sobie myślę, nie znam ludzi, którzy intencjonalnie są źli.
No jak k***wa, jak nie zna? Przecież ja Kasi pisałem nawet na PW, że ją przepraszam nieraz, bo właśnie intencjonalnie coś robiłem. Kasia jest osobą, którą najczęściej wkurwiam intencjonalnie.
Ale mi się wydaje, że on nie chce. Mi się wydaje, że on nie chce tego zrobić. On chce się ze mną podrażnić, on chce pożartować, on chce prowadzić rozmowę, ale że on nie chce, żebym ja była zła. No przecież dlatego mnie przeprasza, bo nie chciał mnie wprowadzić w taki stan, w którym mnie wprowadził. Więc żałuje tego, co zrobił, więc nie jest złą osobą. Dalej słuchaj, dobra.
To jest dlatego, że ją bardzo k***wa lubię, no nie?
No, o to mi chodzi, o to mi chodzi, że mnie lubi. Przecież wy też czasami gdzieś tam chcecie mnie podrażnić, potrolować, pozaczepiać i piszecie jakieś głupie rzeczy i jeżeli widzicie, że przesadziliście, że sprawiło mi to faktycznie przykrość, to przepraszacie albo dostajecie bana i macie się jakby poprawić, nie? No ale tak chyba to działa. Ja też czasami mam takiego chochlika w sobie, że mówię, a tam podrażnię se Petera, nie? Że coś tam go pozaczepiam. Ale jeżeli widzę, że gdzieś przesadziłam, że sprawiłam mu przykrość, to mówię, dobra, sorry, przepraszam, no nie o to mi chodziło, nie? Kiedy ten turniej? W środę, tą co teraz będzie w środę, bo mamy czwartek, czyli za tydzień. Ja pojadę do studia grać, bo tu mamy zbyt niestabilne połączenie internetowe, żeby grać w jakimkolwiek turnieju. Więc powiedzieli, że mogę do nich przyjechać i stamtąd <laughs> zagrać, więc stamtąd będziemy sobie robić streamka. I powiedzieli, że dadzą mi ciastka, więc fajnie. No więc nawet jak nie wygram, to przynajmniej ciastka z tego turnieju wyniesiemy. 40 tysięcy dawać ciastka. Oby to były dobre ciastka. Wiecie, jakie ja ciastka lubię? Są te takie ciastka, takie okrągłe, taką falowane dookoła, przedzielone na pół herbatnikiem. One są jakby, w sensie mają taką przedziałkę i po jednej i po drugiej stronie jest taki biały krem i takie kawałki czekolady. Nie mam pojęcia, jak one się nazywają, ale wiem, że jak je widzę, to lubię je wziąć i lubię je zjeść. I są bardzo dobre, ale nie mam pojęcia, co to za ciastka. Chodzi ci o krakuski śmietankowe. O Boże, nie wiem. Krakuski śmietankowe. Tak! Tak! Chodziło mi o krakuskie śmietankowe. To są najlepsze ciastka, jakie są, mogą być ciastka. Jak idziecie do babci i dostajecie ciastka i dostaniecie te ciastka, to to są zajebiste ciastka. Lubię te ciastka. Co to za ciastka, co ich nikt nie zna? Nigdy nie widziałem, pierwsze słyszę. Pierwszy raz je widzę. Aha, no to nie wiecie, co tracicie w życiu. Następnym razem, jak pójdziecie do sklepu, polecam wam kupić sobie te ciasteczka. I tu jest jedna rzecz, jest jedna rzecz. Jak zjecie jedno, to zjecie całą paczkę, więc uważajcie. Bardzo wciągające. Ja zawsze jak je mam, to po prostu zjadam je, dopóki mam je w zasięgu ręki. Właśnie je szamię. Zazdro. Namawiasz do złego? Nieprawda. Bo czasami taką odrobinę radości sobie można dać. Wiesz, to tak jak, nie wiem, Z kebabem. Możesz sobie raz na jakiś czas pozwolić, albo z makiem. Możesz sobie raz na jakiś czas pozwolić. Ale przyznajcie, że jeżeli traktujecie fast fooda jako taką nagrodę, że na przykład cały tydzień jecie zdrowo, staracie się i w ogóle i sobie w sobotę siądziecie i mówicie tak, zasłużyłem na tego Big Maca, nie? I sobie zamawiacie, to on smakuje lepiej. To on po prostu jest takim, czujesz to staranie cały tydzień. Lubię się tak nagrodzić. No to nie jest dobre podejście dla wielu, jestem dietetyczką. Czemu? Czemu se nie mogę pozwolić na nagrodę, jeżeli miałam dietę cały tydzień? Chodzi o relację z jedzeniem. Dlaczego? Lepiej traktować to nie jak nagrodę. Dlaczego? A po prostu posiłek. Ale czemu? Jedzenie nie może być nagrodą. Czemu? Czemu? Bo zaczniesz się nagradzać za byle pierdołę. No nie, bo wtedy zaczynasz trochę dzielić jedzenie na to, że taki kebab jest ogólnie zakazany i w wyjątkowych sytuacjach tylko dozwolony. No tak, no bo jest niezdrowy. No jest zakazany, nie wolno. Mniej odżywczy. No niezdrowy, jakiś Turek ci tam nogą obcina to mięso kebaba. Kij wie skąd ono jest wzięte w ogóle. 40 tysięcy kalorii, sosów i chuj wie czego. I jesz to, nie? I jeszcze ci to smakuje. I ja całe życie żyję w ten właśnie sposób, że fast foody, kebaby, pizze to jest coś, to jest jedzenie, które jest normalnie niedostępne. Nie wolno ci tego jeść. Wolno to jeść tylko w wyjątkowych sytuacjach, jak wesela, imprezy albo jakieś rodzinne spotkania. I jest to element nagrody. Czyli jeżeli byłam grzeczna cały tydzień i miałam dobre oceny w tym tygodniu, to tata mnie zabierze na przykład na kebaba. Tak działało w moim życiu to zawsze. Więc teraz mam w dorosłym życiu tak samo, czyli jeżeli miałam dobry tydzień i wszystko zjadłam tak jak trzeba, jadłam, piłam w ogóle, to mogę sobie na to pozwolić, bo zasłużyłam na to. Twistoski i Mountain Dew, no to jest dlatego, że mam okres i jak mam okres, to mnie boli i bardzo cierpię, więc mogę sobie wtedy pozwolić na Twistoski i Mountain Dew. Nie, chomik, ja zawsze jak byłam dzieckiem, to mi nie wolno było pić coli. Kola była niezdrowa, nie wolno, nie pijemy coli. I mogłam pić kolę w momencie, kiedy byliśmy na weselach. A mieliśmy bardzo dużo wesel w rodzinie, więc ja jak dorwałam się do tych butelek z kolą, to je żłopałam po prostu bez umiaru, a potem tak mi się odbijało, bo to było gazowane. Chodziłam i bekałam na całe wesele i miałam ten rasz cukrowy, że wiecie, że tyle cukru wypiłam, że biegałam później do drugiej w nocy. Podam Ci przykład. Też myślałem, że fast food to nagroda i za każdym razem, jak były słodycze, to traktowałem jak zakazany owoc i tym bardziej chciałem i nie mogłem się opanować, by sobie zostawić na później. Ale ja mogę się opanować. Właśnie o to chodzi, że przez to, że traktuję to jako nagrodę, to tym bardziej jakby to jest mój sposób kontroli nad tym, żeby nie żreć tego maka codziennie. Ale chodzi o osoby, które nie. A co ja mam do osób, które nie? Co mnie to? LOL. Ja powiedziałam, że jeżeli traktuję to jako nagrodę, to smakuje mi Big Mac lepiej. Powiedzieliście rel. I na tym moglibyśmy się rozejść. A tak to mieliśmy mega długą dyskusję o tym, czy jedzenie może być nagrodą, czy nie. Rozumiem, że nie wszyscy to tak traktują. Rozumiem, że niektórzy mają problem z jakimś dozowaniem sobie niezdrowej Jedzenia do diety, znaczy nie niezdrowego, mniej odżywczego, które również może być stuprocentowo składnikiem bardzo dobrej, zbilansowanej diety. O, zjadłabym zakręcone frytki z maczka, zjadłabym, ale zrobiłam wczoraj zapiekankę. I ja dzięki temu, że gotuję sama, to mam dużo mniejszy właśnie pociąg do niezdrowego jedzenia, z tego powodu, że wkładam pracę w przygotowanie jedzenia. Jeżeli poświęcam mój czas i wkładam pracę w to, to będę to żarła czwarty dzień, bo moja praca się nie może zmarnować. Więc nieistotne, czy teraz na jeden dzień będzie limitowana oferta, że będą jakieś nowe zajebiste frytki w maku, czy będę miała ochotę na pizzę, to nie jest istotne. Zjem tą zapiekankę z wczoraj, chociażbym miała nad nią płakać, to i tak ją zjem, bo się napracowałam przy jej zrobieniu. A potem wchodzi Remek i zamawia McDonalda, no bo on nie ma takiego poczucia, że jeżeli się ja przy czymś napracowałam, to trzeba to zjeść, więc przez cały tydzień na siłę nie jesz nic słodkiego, to potem w weekend jesz nienormalną ilość, więc lepiej sobie codziennie jeść, ale mało, bo zdrowiej. O, to ja tak totalnie nie mam. No i ja sobie nie odmawiam na przykład słodyczy, w sensie, że mam w ogóle nie jeść słodyczy. Jak mam ochotę na czekoladę, to sobie pójdę i wezmę sobie kostkę czekolady i będzie git. A nie ma tak, że sobie jakoś ograniczam. Ja bardzo staram się właśnie ograniczyć te rzeczy, których mi w diecie udarowej nie wolno. Czyli właśnie fast foody, czerwone mięso, rzeczy z wysoką tą kwasami nasyconymi, kwasy nasycone, tłuszcze nasycone, nienasycone, nasycone, których ja nie jem. Tych, co nie jem, to staram się unikać. Nasycone złe. Tak, to nie jem tych nasyconych tłuszczów. Jem dużo awokado, jem dużo ryb, oliwy, jakichś takich rzeczy, więc staram się jeść w duchu tego, czyli na przykład jeżeli miałam przepisy do zrobienia na wołowinę albo na wieprzowinę, to zamieniam to na indyka i kurczaka. Staram się trzymać tej diety. Teraz mam na przykład właśnie zapiekankę makaronową z serem i z mięsem z indyka. Zrobiliśmy zapiekankę. No i sobie ją zjem, będzie fajnie. A takie rzeczy jak McDonald's, czy kebaby, czy tatar, czy stek, to są rzeczy, których muszę unikać, bo mam taką dietę. Ale to nie znaczy, że raz na jakiś czas sobie nie pozwolę. Fu, tatar? Kocham tatara. Tatar życiem. Boże święty, jak ja lubię tatara. A zamiast tatara wołowego nie możesz go zmienić na przykład na tatara z łososia? Mogę, ale to nie to samo. W sensie, o ile jak do zapiekanki dam inne mielone mięso, to nie czuję różnicy. Tak jakbym zamieniła coś w tatarze, to czuję różnicę. Ale lubię też tatara z łososia, no tylko że to jest coś innego dla mnie. Sushi zaliczasz jako fast food? Nie, sushi jest zdrowe w mojej głowie. I poza tym to nie może być fast food, bo sushi bardzo długo robią, więc nie jest fast. Ale generalnie jakby spojrzeć na fast food, taki fast food, to wcale nie jest takie niezdrowe, że masz na przykład burgera. Tam jest kotlet, warzywka i chleb. Jakbyś rozłożył to na talerzu, to masz zdrowy, normalny posiłek. A jak masz złożone bułkę, to masz o, niedobre, tłuste burgery. No i co ty na to, Aneto z dietetyki? Nie pamiętam, jak masz na imię, założyłam, że masz Aneta. Odpowiedzialność za widza też Kasia, fast food jest zdrowy. Nie o to mi chodzi, że fast food jest zdrowy. Mówię, że nie rozumiem, dlaczego burgera w formie złożonej bułki uważa się za niezdrowego, bo tak w mojej głowie to funkcjonuje, że kiedy jest burger, to znaczy, że jest niezdrowy, a jakbym to samo danie rozłożyła na kawałki, to nagle mówię, o, jaki pyszny, zbilansowany posiłek. Rozumiesz? To chodzi o koncept, jaki masz we łbie, ale to nie do końca tak działa. No Wiem, ale to w mojej głowie tak to działa. Idę do restauracji, zamówię burger i popatrzę na burger, to pomyślę sobie, no dzisiaj sobie pozwolę na coś niezdrowego. Ale jeżeli poszłabym do restauracji i zamówiłabym kotleta, warzywa i bułkę, to pomyślałabym, o, jaki odpowiedzialny i zdrowy posiłek dzisiaj wybrałam. To jest w mojej głowie, rozumiecie? Taka jest percepcja w mojej głowie. O, dziękuję bardzo, właśnie miałam ochotę na coś słodkiego. Mogę prosić o łyżeczkę? Upiekłam wczoraj brownie jeszcze w międzyczasie, kiedy robiłam wszystkie rzeczy, a Remek kupił bitą śmietanę, więc to nasze wspólne dzieło.
Ale z bitą śmietaną brownie jest petarda.
No. Nałóż sobie swoje przecież. Zjedz najpierw zapiekankę.
Pato streamer, którego nie pokazujemy, po kolejnym dniu chlania na streamie gagatek pęknął i zalał się łzami.
Content contentem, ale jak ktoś mówi, że ktoś się, to trzeba reagować i przeraża mnie to, że żyjemy w takim społeczeństwie, że trzeba to tłumaczyć.
W chuj. Jak zobaczyłam te klipy, też miałam wątpliwości, w sensie ja zobaczyłam dzień później, nie? Miałam wątpliwości, czy chłop to robi pod content, czy on to robi, bo faktycznie ma jakiś problem, czy się upił, czy o co chodzi. On powiedział, że chce sobie zrobić krzywdę i on to powiedział na streamie pod wpływem alkoholu, więc ja się nie dziwię, że ktoś zadzwonił i Cinkrof moim zdaniem bardzo dobrze się zachował, że zadzwonił po służby i te służby, które tam akurat do niego dojechały, też się dobrze zachowały. Więc tutaj ode mnie zielona karteczka dla Cinkrofa, że bardzo dobra postawa. Jeżeli coś się dzieje, to lepiej jest zareagować, niż później pluć sobie w brodę, że się nic nie zrobiło.
Maksymilian WYS po swoim powrocie i tak nie może wrócić do swoich starych liczb i zaczął wyżalać się, iż jego były mentor i idol Marcin xayoo Majkut porzucił go na bruk.
To by było dziwne, gdyby ktokolwiek z XI miał jakiekolwiek wąty do xayoo, bo dostali szansę, dostali promocję i po prostu musieli trochę pozapierdalać, a że to ich przerosło i nie są w stanie utrzymać kontentu i liczb, to jest już ich sprawa. To, że nie są wystarczająco ciekawi, żeby, czy nie robią wystarczająco fajnego kontentu właśnie, żeby tych widzów do siebie zachęcić, to już jest kurwa. Ale żeby były jakieś wąty, że xayoo teraz gra z kimś innym, totalnie nie na miejscu. Totalnie nie na miejscu moim zdaniem.
Tak, k***a, nie lubię tego świata dziennikarzy. Generalnie jest taki gościu jak Hubert Mościwujewski. Zawsze k***a mnie podbija piątki, zbija siema Wronek, zajebiście stary. On siedzi, Studio Fame, typowanie walki, słyszę 100% Gawronek. Nie, nie, wydaje mi się, że na pewno Gawronek tutaj wygra. Wychodzę z walki, wygrałem, idę do Media Roomu, bo trzeba zrobić 3 wywiady. Pierwszy on podjeżdża. Siema stary, dasz mi wywiad ten? Ja mówię nie, ma opcji nawet.
No, w sensie, ja trochę rozumiem, że są tacy śliscy ludzie, którzy, wiesz, jakby są tacy ludzie, którzy będą tacy fałszywi. Nie wiem, czy Hubert się zalicza do tej grupy, wydawało mi się, że nie raczej. Z opowieści Wronka wynika, że trochę tak, ale nie znam tej historii, więc... Ale z drugiej strony te wywiady to jest tylko praca, znaczy ich to jest praca. Nawet nie wiem, jak to skomentować, więc tylko dostałem do waszej oceny. Ile mamy lat, żeby się obrażać o normalny typ walki? 19? Ale to trochę tak jak, nie wiem, xayoo się bił z Nitrem, nie? I lubisz obu panów, no i przychodzi Nitro i mówisz mu, no stary, dasz radę, jesteśmy z tobą, ale kurwa, wchodzisz tam na jakiś Betclic czy na coś innego i stawiasz jednak kupon na Marcina, no bo widzisz, wiesz, co jest 5, nie? To jest fałszywe czy realistyczne? Ale Wronek i tak ego to, panisko obrażone, ktoś śmiał na niego nie postawić. No tak, no trochę dziwne. Ej, zaczniemy może oglądać vlogi Wersow?
No make-up look, już zmyłam cały strach.
Jaki no make-up look, jak masz kreski na oczach, ciemne brwi, zrobione usta i tonę podkładu? A, no make-up look i ten teledysk jest reklamą makijażu?
Dziś późno pójdę spać.
Kurwa. Ja mam jedno pytanie. Jeżeli wydajesz tyle pieniędzy na teledysk, to jak możesz nie wziąć ujęcia, w którym robisz coś równo z tancerzami? Na każdym ujęciu Weronika była spóźniona. Na każdym ujęciu psuje to ujęcie taneczne. Albo za wcześnie. Ona głowa w jedną, dziewczyny głowa w drugą. Tu za szybko. Nawet tu widzę, że jest za wcześnie, bo ona już ma głowę w lewo, a ona jeszcze nie. Widzicie?
Spać, dziś późno pójdę spać.
Weronika już śpi, a te panie dopiero idą do spania. Takie radiowe, takie popowe. Nie podoba mi się jednak ten teledysk. No i jakby to powiedzieć, no nie wiem. Czuję, że gdybym chciała, to mogłabym taką samą nutkę nagrać. Reaguj mocniej! Boże, Faustyna wygląda, jakby chciała umrzeć.
Ej, ej, tak szczerze? Mega mocne.
Mega mocne, tak szczerze. Ej, powiedzieć ci coś tak szczerze, ej. Ej, tak szczerze? Mega mocne. Jako że jesteś wielką fanką Wiedźmina, omówimy trailer Wiedźmina 4 jako nowej trylogii od Redów. Tak, tak. Boże święty, poczułam takie dreszcze, taką emocję. Po prostu powiem wam, że uch, jak ja to zobaczyłam, ja na premierę będę płakać. Będę płakać. Mówię wam to od razu. Będę ryczeć, bo to jest niesamowite. Muszę napisać, wymyśliłam dzisiaj to podczas prysznica, żeby napisać do CD Projekt Red, że chciałabym robić gdzieś za tło. Chciałabym być jakimś NPC wieśniakiem, który coś krzyczy i żeby gdzieś był mój głos tam wsadzony w to i że ja to za darmo jeszcze zapłacę, k***a. Pasowałabyś na taką wieśniaczkę z kotem. No na przykład NPC w burdelu. A jakby dali, to też bym powiedziała: o, co tam, przystojniaku? Chcesz iść na górę czy coś? Masz tam 20 orenów? Też bym mogła powiedzieć. Co dadzą, to wezmę, nie? Fajnie by było. Pewnie się nie zgodzą, nie? Ale fajnie by było. Może tornado w tawernie? Mogę i to robić. Żyk, ciebie to bym nawet nie tknął za miedziaka. Jakbyś miała dialog w wieśku, to bym burdel omijał szerokim łukiem. No dobra. Masz 144 wiadomości na tym czacie. Widać, że się dobrze bawisz. Co się stało? Co cię ugryzło? Chcesz o tym porozmawiać? Ja tu mówię o spełnianiu marzeń, dążeniu do celów, że fajnie by było z jakąś inicjatywą wyjść, coś zrobić. Dlaczego dusisz moje pragnienia w zarodku? Jesteś taki niemiły. Teraz mi przykro. O to ci chodziło? Ma mi być przykro? W sumie przykro jest mi, bo nie chciałbyś mnie tknąć za miedziaka w burdelu? To też dziwne, że mi z tego powodu przykro. No ale cóż.
O Boże, Patty! Ej, Patty wrzuciła piosenkę! Uhu! Patty! Świąteczny czas! Slay! To jest Patty, koleżanka zimne frytki.
Czegoś jest mi brak. Ten magiczny czas.
Ten czas, ten magiczny czas, obiecaj mi, że spędzimy go, ty i ja, ty i ja. Magiczny czas, świąteczny czas, dużo rodziny i prezentów i będzie fajnie, mówię ci to, bo spędzimy razem ten magiczny czas, ten czas, magiczny razem. Patty, powinnaś mi zapłacić za ocenkę tej nuty, bo obejrzałam to za darmo i żałuję. Poproszę zwrot moich niezapłaconych przez ciebie pieniędzy. Dawno tak miałkiej i nijakiej piosenki nie słyszałam.
Marianna Schreiber wtargnęła do siedziby aktywistów ostatniego pokolenia i zaczęła atakować ich gaśnicą.
Ej, rel, ja się zastanawiałam, czemu ludzie wcześniej na to nie wpadli. Ja widziałam filmik baby, to się przykleiła do tej drogi i ona mówi, ja tu tak strasznie nie chcę być, nienawidzę tego, że tu muszę być. Ja mam takie, kurwa, ty nienawidzisz, ja nienawidzę, że wy tu jesteście. No, to się może udać. Możemy mieć wspólny cel, zabrać was stamtąd. I sobie pomyślałam, żeby pójść tam do nich, do tej siedziby, przykleić im się tam, kurwa, do drzwi, żeby nie mogli wyjść. I powiedzieć, ja strasznie nienawidzę, że ja tu muszę być, naprawdę, ja nie chcę tu być. Ja tak strasznie nienawidzę, że ja tu muszę być. Boże, jak ja nienawidzę, że ja tu jestem.